Yaho! Isayuki z tej strony, witam wszystkich serdecznie, gramy dalej The Last of Us Part 1. Teraz to się dopiero zacznie.
Tak jak mówiłem, budynek szkoły, wbita jest ciężarówka. Chodźcie. Jest ich tam kilku, więc bądźcie cicho.
Dokładnie tak, spróbujemy zestrzelić kogoś z łuku. Zobaczymy, które to celowanie jest to prawidłowe. Gość schował się, ok. Możemy podejść w sumie do muru trochę bliżej. Za chwilę podejdziemy, jak już skończy się kręcić. W sumie nie pamiętam, czy tam... Oj, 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 oj. Czy tam z prawej strony jeszcze nie było jakichś zombiaków? Pewnie tak, w jakimś stopniu. O, żeby ten nas nie zauważył. On tu jest na dobrym, dobrym miejscu, żeby go może spróbować zestrzelić. Myślę, że na tym. Oj. Oj, trafiłam go? Jednak myślałam, że za mało. O! Całkiem, całkiem. Ale musimy pamiętać, że tu jest ograniczona ilość strzału, jakby nie było. Tam jest jeden. Może nas nie zauważy. Nie, nie, jednak tym. Oj. Co on tak blisko tu podszedł? On tak blisko chyba tutaj nie chodził. Okej. Ale nie martwcie się, nawet jak ich wystrzelimy wszystkich, to i tak nie są wszyscy. Potem zresztą zobaczycie, co się będę.
Do przodu opowiadać. O! O, nie możemy się wspiąć na autobus? Ale chłopaki, ciasno. Zgubiłam tego stamtąd. No nic. To jest ten, co tam daleko uciekł? Nie, tu jest bliżej jeden. Czekam. O. Co on się tak nawrócił? No już myślałam, że nie zamierza tutaj wyjść w ogóle. Oj. Okej. Koniec z tymi strzałami. W ogóle zmienię sobie broń w takim razie. No i teraz trzeba będzie zacząć robić różne inne rzeczy. Jeszcze tego odstrzelimy tam. Oj nie! Pomyliłam klawisz. No trudno. Gdzie ty biegniesz? Okej, chłopaki, okej, na razie. Na razie. Oj! Motylki! Ło, myślałam, że coś tam spadło. Gdzie jest ten? Tutaj. A, nic nie zostawił. A tutaj? Też nie. Mhm. Ojoj, misio. Grupa czwarta, Boston, tak? O, trochę rzeczy zostało. Maksymalna... Shotguna możemy wyciągnąć w takim razie, bo będzie amunicja.
Eli, uciekaj! Biegnij!
No właśnie.
Chryste! Brzydal!
A! Okej. Rzeczywiście, nie zauważyłam, że mnie się tutaj życie kończy.
Ja się potrzebuję podleczyć, a nie. Mogę nie mieć szans. Wow, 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 wow. Co ich tutaj tak dużo blisko? No kiedy oni tak dobrze biegali? W sumie biegacze. Jakby totalnie byli za plecami. Ucieka jeszcze. Dokładnie tak. No. Dobra, dawaj, bo... Wow.
Poszło łatwiej niż myślałem. Ale na pewno jest ich tam więcej.
O, lepiej nie kusić losu. Jak wejdziemy do środka?
No, dobre pytanie. Poczekaj, pozbieramy najpierw rzeczy po nich, bo na pewno coś zostało. Co pobiegane to nasze. Na pewno tutaj u kolegi coś było? Czy tam u tamtych? Teraz to już nie wiem. Pytanie, czy komuś innemu się tu jeszcze dostało, wiecie. Nie przez nas. Nie przy tobie była amunicja? To przy kim leżała amunicja? Wydawało mi się, że tu było... To może rzeczywiście przy tej dalej? Czy o, to tutaj coś mamy, tak? Bo tu już zdążył zniknąć. I tutaj. O nie, i Max jest. No cóż. Zmienię sobie broń tak na wszelki wypadek. Ojej. Tam coś leży, ale... Welcome home, Eagles. Game Night 2013. Piątek.
Ktoś zostawił drabinę na autobusie. Wejdę na górę i ci ją zrzucę.
Dobry pomysł. Tylko poczekaj, zobaczę, czy czegoś tu jeszcze nie ma do podniesienia. A może leży tu jakiś ten krzaczek, co by mi zdrowie poprawił. Właściwie suplementy bardziej niż zdrowie mi chodziło, ale dobra, poczekaj, jeszcze tu. Nigdzie. Wskazówka. No dobrze, to wskakuj. No, zniknął nam bandaż. <laughs> Akurat w tym momencie.
Tylko nie daj się zabić!
Dzięki, Bill.
Idziemy?
Wszystko gra! Musimy jakoś dostać się do maski.
Okej.
Cholera, słyszysz? Idą.
To nie ten klawisz.
Dobra, to będzie szybka
Zamknięte!
Cholera, zamknięte!
akcja. Bierzemy akumulatory i spieprzamy.
O kurwa! Napierają na płot! Długo nie wytrzyma!
Raz, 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 ruchy! Cholera!
Dawaj.
Kurwa! To okno nie wytrzyma!
Bill, pośpiesz się! Pomóż mi! Bill, jak się idzie?
Pusty.
Co?
Kurwa, jest pusty.
Chłopaki!
To dokąd teraz? No gadaj!
Jak najdalej stąd!
Dobra, zbieramy się. Przebili się!
Że tak powiem, okej. O, tam jest...
Wymkniemy się. Tyłem.
Jeszcze nas nie zauważył, ale czuję, że zauważy. O, może nie. Zależy, gdzie poklika. Chciałam szafki sprawdzić. Na tym etapie nie ma żadnych znajdziek.
Dobra, za mną. Wydostanę nas stąd.
Ależ proszę.
Nie ma żadnych znajdziek, więc o to się nie musimy martwić akurat.
Joel, patrz.
O, znamy ten fragment. Dobra, nie będziemy się z nimi cackać. Zastrzel go. O, ja cię! To jest dosyć często w ten sposób. Na klikacza zwłaszcza jesteśmy nastawieni z shotgunem. O nie! Wow! Jak klikacze są twardsze.
Tędy. Możemy przejść przez tę salę.
Zawsze są twardsze, ale czy muszą być aż takie twarde? Ja poczekaj, bo wiem, że tutaj leżały jakieś rzeczy.
Przez którą salę? Bo chcę iść w przeciwnym kierunku niż byś ty chciał. O, temu coś wypadło. Tak, dziękuję bardzo.
Joel, źle poszedłeś! Tędy!
No zaraz wrócę, tylko chcę zobaczyć, czy jakieś szafki się da ruszyć. Nie, okej. I tak nas na razie nic nie goni. Szczęśliwie, ale wiadomo, to jeszcze nie koniec. Tamtędy poszedł. O, tam też pamiętam mniej więcej. Dobra, tutaj na górze jakaś amunicja, jakieś szmatki. O, właśnie. O, dziękuję bardzo. Lincoln High School. O, koszulka. Eli, nie chcesz po koszulki albo mundurku cheerleaderki? O, albo kakakasku. Nie byłby najgorszym pomysłem pewnie. Dobrze, jak to się ma tutaj? Eli już gdzieś weszła jakby, co?
Tu jest przejście, ale musimy się z nimi uporać.
Ale ich wylazło. I co, on niby już wie, gdzie jesteśmy?
Nienawidzę ich.
Ten jest chyba ostatni, powalczymy z nim wręcz. Chodź tu. I tak muszę wykorzystać resztę tej pałki, którą mam w rękach. Gdzie idziesz? No i poszedł. Eli się jeszcze skrada. My się nie będziemy na razie.
Kto by pomyślał? Żyjemy!
Fuj. No, kto by pomyślał, dokładnie. To jeszcze nie koniec. To jeszcze nie koniec. Trochę tak, z tym trochę jasno, bez tego trochę ciemno. Niby mogłabym podbić troszkę ustawienia jasności, ale wtedy jest taka mgła delikatna na ekranie. Też szkoda. Zaraz, to pałka ta była gdzieś tu jest. Dzięki. Zostaniemy przy tym na razie. To chyba nic więcej widzę, nie ma do podniesienia. Wciąż mniej więcej kojarzę, gdzie jest do podniesienia znajdźka, więc na razie jest ok. Oho.
Chodźmy korytarzem.
Otwórzmy sobie to, ale może na później.
Czy tam był klikacz przy okazji? Oj, oni idą tutaj. Pytanie, czy zdążę go zdjąć ewentualnie. Okej. Jeszcze jeden. Dobra, Bill jest jednak zajęty niedobiciem tego gościa. No okej. O nie, no i znowu. Nie mam więcej.
Wszystko okej?
O, dzięki Bogu.
O trudno, idziemy dalej. Idziemy dalej na razie. Oby nie zginąć, oby nie zginąć. Nagrody w szafkach. <laughs> Oni tutaj świętowali. Dobra, trochę rozumiem, dlaczego nie możemy otworzyć niektórych z tych szafek. W porządku.
Pomóż mi otworzyć.
Dobra, gotowy? Jeszcze raz.
Dalej.
Cholera. Idą kolejni. Barykaduj drzwi.
Ta barykada ich nie powstrzyma. Nie brzmi to dobrze.
Co to kurwa jest?
To pieprzony purla!
Eli, schowaj się! Zajmę się tym.
Biegacze!
Przed nim trzeba uciekać totalnie. Zdecydowanie. O fuj.
Eli, nie zbliżaj się.
On ma takie momenty głupie też, że biega w ogóle szybciej. Właśnie. Nie wolno, nie wolno.
Musimy tam wejść!
Nie wejdziemy na trybunę, za dużo tu zarażonych!
Nie wolno mu do nas podchodzić. Absolutnie nie. Nawet na jeden dotyk. Ani na jeden dotyk. Może lepiej tym. W sumie. O, o. Zeźlił się, leci do nas. Ble! Gdzie mi z tym paskudztwem? O nie. Szybko, Joel, szybko, Joel, szybko, Joel.
Znowu w moją stronę, tak? Oj.
Padł.
O, Jesus! Co się stało temu dryblasowi?
Jest zarażony od dawna. Mówimy na nich purchlaki.
Purchlak! Okej, zapamiętam.
Przykro mi, że wam przerywam lekcję anatomii porównawczej, ale czy możemy już kurwa stąd iść?
Ma absolutną rację, ale zanim pójdziemy...
Wejdźmy na trybunę. Podsadź mnie, Joel.
Właśnie, warto wejść w miejsce, w którym siedział. I tu jest ciekawa sprawa. On tu się tyle nasiedział, Joel tu wszedł i nie założył maski. <laughs> Rozumiem, że jest niezarażający, tak? Zanim go podrzucimy, zrobimy najpierw to, co trzeba zrobić tu, czyli pozbierać rzeczy. Tak wygląda purchlak z bliska. W sumie jakby nie było, gra jest oznaczona na dla dorosłych, więc fuj. Tutaj niewiele zostało z kolegi. Nie wiem, czy to ten, co dostał headshota od nas, czy od Billa, ale trzeba tu Billowi przyznać, bardzo był przydatny. Praktycznie większość tych małych biegaczy wystrzelał. Więc o. Przeładuj. Nie krępuj się. Dziękuję. Pytanie, czy coś jeszcze gdzieś leży. Zaraz cię podsadzę, zaraz cię podsadzę. Tutaj coś leży? Nie, to się po prostu z palety rozsypało. Widziałam pałka, że tu była. A dobra, niech będzie. Bo ja mam -2 uderzenia, jakby nie było. Dobra. Proszę bardzo.
Idziemy, ludziska.
Dobra.
Wskakuj. No, dalej, dalej. Joel, za tobą!
No żeż... Kurwa!
O cholera!
Ja to załatwię!
No jeszcze?
To ostatni. No, wykończ go!
Kurwa, jak ja ich nienawidzę!
Coś w tym jest, Eli, coś w tym jest.
Dobra, załatwiłeś ich, chodź, na górę!
Idę. Nie mogli mnie od razu wciągnąć?
Odciągnij mnie! Okej.
Tak na wszelki wypadek.
Tędy!
A musimy uciekać, bo lecą.
Jesteśmy łatwym celem.
Tu jest kolejna drabina!
Dalej! Jestem tuż za wami!
Szybko, Joel!
Szybko, Joel, jak nie mogę wyjść, jak mnie ten... Przeszkadzają mi na drabinie.
Wszyscy do domu, jazda!
Wow, świetnie nam poszło. Pójdę sprawdzić tamtą stronę domu.
Bill?
Ktoś musiał wpaść na ten sam pomysł. Okradli mnie.
No to jaki jest twój plan B?
Lepiej podziękuj, że jeszcze w ogóle żyjemy. To był plan A, B, C, aż po samą Z. A na dokładkę powiedz też, że teraz możesz sobie wsadzić w dupę!
Nie mieszaj jej do tego, to nie ma nic wspólnego z...
Te wszystkie!
O Jezu. Co, znasz tego wisielca?
Frank.
Kurwa, jaki Frank?
To był mój partner. Tylko ten idiota założyłby taką koszulę. Ma parę ugryzień. Tu. I...
Chyba nie chciał się zmienić, więc się...
Tak, pewnie tak. A chuj z nim.
Patrz, co znalazłam. Chyba na chodzie.
To mój akumulator. Cholerny skurwiel. Wypad. Rusz tyłek.
Okej, Jezu.
Akumulator zdechł, ale myślę, że da się odpalić.
Czyli...
Czyli jeśli popchniemy samochód, to alternator powinien go naładować.
Świetny pomysł.
To ty chciałeś planu B. Lepszego nie będzie.
I co myślisz?
Myślę, że ty prowadzisz, a my pchamy.
Jezu, to wszystko moje rzeczy. I co? Po prostu zwiniesz mój sprzęt i uciekniesz? Tak, Frank? Przeszukaj dom. Na pewno znajdziesz coś ciekawego.
Dobry pomysł.
Powiedzcie, jak będziecie gotowi to skończyć.
Dam ci znać.
Czekam, bo tu jest rozmowa z Eli.
Gotowy?
O.
Dasz radę to zrobić?
Tak, nie ma sprawy.
Świetnie ci idzie. Powinnaś o tym wiedzieć.
W tej kwestii cię nie zawiodę.
Okej.
Ale moglibyśmy przeszukać dom, chodź. O, amunicja. No to było Billa. Teraz tak. No sytuacja tu była bardzo nieciekawa niestety. Przykra. Biedny Frank, biedny, biedny Bill. Ojejku, ale jak on długo tu już musiał wisieć, jeżeli doszedł do takiego stanu? Długo. Długo, zdecydowanie długo. Nie bez powodu Bill zaczął też do siebie mówić sam. Na pewnym etapie, prawda? Chociaż ja też mówię do siebie. I do kota. Mhm. Bill, wątpię, żebyś kiedykolwiek znalazł tę wiadomość, bo za bardzo się bałeś zapuszczać w ten region miasteczka. Ale jeśli jakimś cudem to czytasz, to wiedz, że cię naprawdę nie znosiłem. Miałem dość tego gównianego miasteczka i twojego zasiedziałego stylu życia. Chciałem więcej od życia, a ty nigdy tego nie rozumiałeś. A ten głupi akumulator, o którym wciąż nawijałeś, zabrałem go. Ale wychodzi na to, że miałeś rację. Zginę, próbując się stąd wydostać, ale to i tak lepsze niż choćby jeszcze jeden dzień z tobą. Powodzenia, Frank. I to jest ta notatka, moi drodzy, przez którą nie miałam zrobionego 100% poprzednim razem, jeżeli chodzi o zbieranie rzeczy. A za chwilkę wam pokażę, o co chodziło. Dla osób oczywiście, które jeszcze nie wiedzą. To są pewnie takie, które zdecydowanie wiedzą, o co mi chodzi. Ale mają tu ładnie i w ogóle widok z tego okna też jest wciąż dobry. Pomimo tego, że jest trochę zapchany. Zaraz, czy nie była amunicja? No jest, ale chyba pusta w takim razie. Okej, trochę części jeszcze. Zawsze chętnie. W łazience widzę jeszcze alkohol. O, jesteśmy w lustrze. Dobra, nigdzie nie ma suplementów. Okej. Dobrze, przejrzyjmy sobie resztę domu. Jeżeli dobrze pamiętam, to się chyba... A nie, tu nawet nie ma góry. Miałam mówić, że chyba nie da się wyjść na górę, ale tu po prostu nie ma schodów, więc mogłoby być trudniej dostać się na górę, jeżeli tu nie ma schodów, ani piętra. Nie mówię, że to jest niewykonalne, ale trudniej to zrobić. Okej, to chyba już zrobiliśmy kółeczko. Nie ma tu nic więcej prawdopodobnie. Rozmowa, notatka. Przejdziemy się jeszcze w garażu dookoła. No i jedna ważna rzecz do zrobienia. O, właśnie. Pierwsza z dwóch.
Bill, znalazłem to i pomyślałem, że powinieneś to zachować.
A więc tak się czujesz. Pierdol się, Frank.
I
Pieprzony debil. Idziemy?
zaraz, poczekaj. I to jest ten moment. No okej, to nie, to nie, to nie. Przejdę z drugiej strony, jak tak bardzo chcesz. Oto, czego nie zrobiłam poprzednim razem. Nie wiedziałam, że trzeba tą kartkę podnieść jeszcze raz, jak ją Frank pogniecie. A za to jest osiągnięcie ku pamięci. Nawet nie wiedziałam. I to był mój brakujący znajdziek, brakujący tekst. Jak przechodziliśmy grę ostatnio na kanale. Później już tak, oczywiście. Wiecie, tylko tutaj wcześniej. Dobra, i to są wszystkie rzeczy w tym miejscu, więc zanim wyjedziemy, w sumie możemy wyjechać. Możemy wyjechać, bo to tak przerwie, zepsuje nam imersję. Myślę, że powinniśmy być chociaż tam będzie jeszcze długa cutscenka. Dobra, z Frankiem pożegnamy się w kolejnym odcinku. Tak, przejść do tyłu ciężarówki. Za chwilę, bo to jeszcze chwilę potrwa, także dziękuję za wspólną grę. Życzę dobrej nocy i dnia i trzymajcie się wszyscy ciepło. Yaho!